Brak kontroli to iluzja, która przeraża słabych. Wojownik wie, że nie wszystko zależy od niego, ale to, co zależy, jest jego polem bitwy. Stoisz przed problemem, który nie jest w twojej mocy. Sąd, urząd, długi, decyzje innych ludzi. Możesz patrzeć, jak chaos pożera twoją duszę. Albo możesz stanąć do walki, nie o wynik, lecz o siebie. Nie wiesz, jak rozstrzygnie się sprawa. Nie wiesz, co zdecyduje sędzia, jak zachowa się twój przeciwnik, czy burza, która właśnie nadciąga, zmiecie cię z pola. Ale wiesz jedno, to, czy padniesz na kolana, czy wytrzymasz, zależy tylko od ciebie. Akceptacja to nie poddanie, to broń w rękach wojownika. Rzymski legion ruszał do bitwy w zwartym szyku, nawet gdy nadchodziła burza strzał. Nie zatrzymywali się, nie lamentowali. Wiedzieli, że nie mają władzy nad deszczem ognia, ale mają władzę nad tarczą, którą trzymają. Stoicy mawiali, nie kontrolujesz wichru, ale kontrolujesz żagle. Twoje myśli, twoja postawa, twoja reakcja, oto twoja broń. Czym jest wojownik, który wyrzeka się swojej tarczy, bo nie podoba mu się, że pada deszcz? Bitwa o twój umysł, nie daj się osaczyć. Kiedy nadciąga kryzys, gdy widzisz liczby, których nie spłacisz, terminy, których nie przeskoczysz, twój umysł zaczyna pisać scenariusze porażki. Ucieczka, strach, paraliż. Ale to nie jesteś ty, to twój przeciwnik, który próbuje zakuć cię w kajdany własnych myśli. Zastanów się, czy wojownik zastanawia się, co jeśli wróg jest silniejszy? Czy pyta, co jeśli mnie pokonają? Nie. Wojownik ostrzy miecz. Wojownik sprawdza zbroję. Wojownik robi to, co może, idzie naprzód. Więc spójrz na sytuację. Nie masz kontroli nad decyzją sądu. Nie masz kontroli nad liczbami, które już są na stole. Ale masz kontrolę nad sobą. Działanie, broń przeciwko strachowi. Nie czekasz, aż wróg uderzy pierwszy. Podejmujesz inicjatywę. Przygotowanie na najgorsze. Spartanin wiedział, że wróg może być silniejszy. Mimo to ćwiczył, szykował się, zbroił. Ty też przygotuj się na każdą możliwość, zabezpiecz swoje finanse, analizuj alternatywy. Uporządkowanie pola bitwy. W chaosie ginie nawet najlepszy wojownik. Masz bałagan w dokumentach. Uporządkuj go. Brakuje ci ludzi. Znajdź ich. Nie wiesz, co zrobić. Idź do eksperta. Zdolność adaptacji. Jednostki specjalne wiedzą, że plan A często umiera na pierwszym kontakcie z rzeczywistością. To nie znaczy, że się poddają. To znaczy, że mają plan B i C, i D aż do Z. Dowodzenie nad własnym umysłem. Brak kontroli nie jest twoim wrogiem. To test. Nikt nie wygrywa każdej bitwy. Nawet najlepsi czasem upadają. Ale to, co odróżnia wojownika od ofiary, to jedno, czy podnosi się i walczy dalej. Twoje myśli są twoimi wojskami. Jeśli pozwolisz im uciekać w panice, przegrasz. Mindfulness to nie technika dla mięczaków, to skupienie wojownika przed ciosem. Oddech to kontrola, którą masz w każdej sekundzie. Wizualizacja to nie ucieczka w marzenia, to programowanie umysłu, by widział zwycięstwo, zanim się wydarzy. Rodzina twierdza, nie pole bitwy.
Wojownik, który traci panowanie nad sobą w domu, przegrywa, zanim wyruszy na wojnę. Chcesz kontrolować swoją rodzinę. Myślisz, że jeśli wywrzesz odpowiednio silny nacisk, wszystko będzie działać według twojej wizji. Nie. Wojownik, który za mocno zaciska pięść, nie trzyma niczego. Twoje dzieci, twoja żona to nie twoi podwładni. Nie walcz z nimi, bo wróg jest gdzie indziej. Ustal zasady. Prowadź przykładem. Pokazuj siłę, a nie wymuszaj posłuszeństwo. Wojownik nie płacze nad tym, czego nie zmieni, działa tam, gdzie może. Pytasz, jak radzić sobie z brakiem kontroli? Odpowiedź jest prosta. Nie walcz z rzeczywistością, kształtuj ją tam, gdzie masz wpływ. Nie możesz zmienić burzy, ale możesz zaostrzyć miecz. Nie możesz powstrzymać sądu, ale możesz przygotować swoją strategię. Nie możesz zmienić ludzi wokół ciebie, ale możesz być dla nich latarnią w chaosie. I na końcu pamiętaj jedno. Największym zwycięstwem wojownika jest pokonanie własnego strachu.